Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, witajcie kochani, szukałem osłony przed wiatrem, bo pędzę do Warszawy dzisiaj, jeśli odsłuchacie to przed 12 w południe, to zapraszam Was na program Między Ziemią i Niebem, będziemy rozmawiać o Wielkim Poście, a także o rekolekcjach, które przygotowaliśmy z Profetą dla Was właśnie w tym roku, a nie zdradzam jeszcze... Z kim? W dzisiejszej Ewangelii natomiast poruszyło mnie bardzo to, że ten trędowaty padł przed Jezusem na kolana. Rzucił na ziemię, można by, można by rzec, przed Jezusa to, co miał najbardziej chore: swoje ciało. Nie wyobrażam sobie, nawet jeśli tego trądu na kolanach nie było, to nie wyobrażam sobie, jakim trudem było choćby powstanie z tych kolan dla niego, jakim trudem było. By właśnie paść na te kolana? Jakim trudem byłoby to ciało, które schorowane, które gniło? Powiedzmy sobie szczerze, rzucić przed Jezusa i zaryzykować, że, że nastąpi uzdrowienie zaryzykować właśnie to, że Jezus uzdrowi, tego, że, że Jezus mnie uzdrowi i będę mógł wstać bez tych obciążeń, bez zgnij, gnijącego ciała, bez bólu rozdzierającego to ciało. Tak zaryzykować przed Jezusem. Wzrusza mnie to i dzisiaj wszystko, co trendowate we mnie rzucam na ziemię przed Jezusa, wierząc głęboko, że wstanę już bez tego trądu. Niech nas błogosławi, i szczerze, Bóg wszechmogący, Ojciec i Syni Duch Święty. Amen. Zostańcie z Bogiem. Dobrej niedzieli.